Wyobraź sobie świat bez konkurencji. W takim świecie być może nie byłoby Ciebie, bo ktoś inny zająłby to miejsce. A może byłbyś najlepszy i wtedy w naturalny sposób każdy klient kierowałby swoje kroki prosto do Ciebie. Tymczasem, niezależnie od tego, w jakiej jesteś branży, czy masz produkt czy usługę, nie jesteś na rynku sam. Ten rok pokazuje nam, jak w każdej pracy ważny jest człowiek za to, co robi. Dziękowaliśmy lekarzom, pielęgniarkom, kurierom, sprzedawcom i tym wszystkim ludziom, dzięki których pracy mogliśmy i możemy funkcjonować i żyć. Niewykluczone, że niektórzy z nas zmienią swoje wartości, nastawienie do życia, będą bardziej uważni, a jakość będą upatrywać w szacunku do drugiego człowieka. Może czujesz, że będzie trochę inaczej i potrzebujesz nowych rozwiązań, by przyciągnąć do firmy właściwych, ambitnych ludzi. Może chcesz, szczególnie nowym klientom, dać jasny i wyraźny sygnał, że jesteś mocną marką, że mogą Ci ufać i traktować jak lojalnego partnera w biznesie. A może czujesz, że jest to najlepszy czas na wdzięczność i docenienie zespołów i liderów za ich pracę i zaangażowanie, bo dzięki nim Twoja firma nadal się rozwija. Możliwe też, że to właśnie teraz jesteś gotów na zmianę. Nie chcesz ścigać się już z konkurencją. Chcesz być najlepszy, przyciągać i otaczać się najlepszymi. I kiedy popatrzysz dookoła, to zobaczysz, że są pewne różnice. Niektórzy szefowie mają więcej spokoju i lepsze wyniki, bo zabrali na swój pokład tylko najlepszych ludzi, których nie skusi szybka zmiana firmy. Są marki, które pomimo zawirowań na rynku, nowych decyzji, zmian w firmie nie tracą, a wręcz zyskują szacunek i wiarygodność przez to, w jaki sposób działają. W firmach, w których pracownicy są nastawieni na cel, widzą sens tego, co robią. 64% pracowników czuje się bardziej usatysfakcjonowana tym, czym się zajmuje. A tam, gdzie pracownicy są bardziej usatysfakcjonowani i spełnieni, połowa z nich, 50%, jest doskonałym promotorem swojego pracodawcy na zewnątrz. Bo widzisz, są szefowie, może też do nich należysz, a może aspirujesz do takiego podejścia, którzy czują, że są odpowiedzialni za budowanie szczęścia, satysfakcji i spełnienia swoich pracowników, które przekłada się na jakość ich życia i prywatnie, i zawodowo.
Pytanie, jakim Ty jesteś szefem? Jeśli jesteś przedsiębiorcą, ekspertem HR, specjalistą, liderem zespołu, to zapraszam Cię na pierwsze w Polsce studia podyplomowe zbudowania marki pracodawcy poprzez zarządzanie szczęściem i satysfakcją pracowników. Happiness and Employer Branding to jest przestrzeń do rozwoju na 3 poziomach: dla Ciebie, dla Twojego zespołu i dla firmy, którą reprezentujesz. Nazywam się Joanna Janowicz, jestem doradcą biznesowym, inspiratorem, autorką i szefem merytorycznym studiów, na których wykładowcy, jak partnerzy biznesowi, kładą kawę na ławę i dzielą się najlepszymi praktykami ze swoich firm ze słuchaczami. Jestem szczęśliwa, że tak wspaniali i wybitni ludzie chcieli dołączyć do tego projektu, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie na Happiness and Employer Branding już od października wraz z Collegium Da Vinci.